Cześć, ja nazywam się Krzysiek Persona, tworzę i uczę tworzyć profesjonalnie wyglądające wideo, a dzisiaj w tym filmie chciałbym opowiedzieć Wam trochę o Sony A siedem S trzy, czyli legendzie, na którą czekali wszyscy filmowcy i oj, na którą warto było czekać. Na samym początku jeszcze bardzo chciałbym podziękować Weapon Rental za udostępnienie mi tego najnowszego Soniacza pod stworzenie właśnie tego oto materiału. Jeżeli realizujecie jakiś projekt w Krakowie lub okolicy, albo po prostu chcecie wypożyczyć jakiś sprzęt, żeby go tak jak ja przetestować, koniecznie zajrzyjcie do opisu, gdzie znajdziecie link do Weapon Rental. Nieraz braliśmy już od Michała sprzęt na naprawdę bardzo różne plany, także gorąco polecam, ręczę i szanuję. <laughs> Sony A siedem S trzy to już kolejny model z rodziny Alpha siedem S, który poprzez swoją specyfikację skierowany jest raczej głównie do filmowców. Kiedy pięć lat temu Sony na rynek wypuściło swój nowy model Sony A siedem S dwa, naprawdę nieźle potrząsło rynkiem ze względu na swoje lowlightowe możliwości i myślę, że tutaj w tym przypadku, w przypadku Sony A siedem S trzy, ze względu na ilość, jaką poprawili, usprawnili i dodali, może być naprawdę podobnie, dlatego zapinajcie pasy i jedziemy. Chciałbym ten film potraktować nieco bardziej jako perspektywa użytkownika, który tak naprawdę nigdy za bardzo nie miał za wiele doświadczenia z systemem Sony. Mając w swoim arsenale Lumixa G H pięć, obraz Sony moim zdaniem dla mnie osobiście zostawał trochę w tyle. Inne szkła i inne matryce, jest to jak najbardziej zrozumiałe, że obraz z tych bardzo różnych od siebie sprzętów będą po prostu inne. I jak naprawdę uważam, że Sony robi rewelacyjny sprzęt, tak pod moje osobiste zapotrzebowania i jakiś taki gust estetyki obrazu i jego plastyki, Sony zawsze było spoko, ale no i muszę przyznać, że po tygodniu grzebania w ustawieniach tego aparatu i testowania różnych funkcji, naprawdę myślę, że A siedem S trzy może być godnym następcą mojej G H pięć. Z takich najbardziej oczywistych i najfajniejszych funkcji, jakie przypadły mi do gustu, to na przykład cztery K w pięćdziesięciu klatkach w dziesięciu bitach, które lecą prosto na kartę. stu klatek niestety nie miałem okazji przetestować ze względu na brak karty. Biorąc pod uwagę doświadczenie z mojego Lumixa G H pięć, którym właśnie teraz też nagrywam, no low light tutaj w A siedem S trójce totalnie miażdży system. Nie było to tak naprawdę dla mnie jakimś wielkim zaskoczeniem, ponieważ wiedziałem, że Sony A siedem S dwa miało już niesamowity low light, więc tutaj spodziewałem się czegoś bardzo podobnego i z tego, co miałem okazję potestować, taką górną granicą przydatnego I S O jest około trzydzieści dwa tysiące. Ponownie biorąc pod uwagę doświadczenie z G H pięć, Autofokus. Autofokus to rzecz, o której marzyłem naprawdę od dawna i myślę, że autofokus w Sony A siedem S trzy, który działa rewelacyjnie, jest bardzo solidnym argumentem na to, żeby zrobić upgrade. Także tak, autofokus jest, działa bardzo dobrze i chcę go. <laughs> Następnie stabilizacja matrycy. Z tego, co pod kątem stabilizacji oferuje na przykład A siedem trzy, widzę bardzo solidną poprawę jakości tej stabilizacji. Jak na pełnoklatkową, jak na tak dużą matrycę w tak małym body, jest to bardzo duża poprawa. Dalej, profil S log trzy i to, jak plastyczny jest, to naprawdę rewelacyjna sprawa. Sam fakt nagrywania logiem dziesięciobitowy obraz, którego zakres dynamiczny jest tak szeroki, że w momencie, kiedy nagrywamy w zacienionym pomieszczeniu i wychodzimy na zewnątrz, gdzie jest bardzo jasno i między tymi pomieszczeniami nie musimy zmieniać tak naprawdę żadnych parametrów ekspozycji, a mimo to w jasnych i w ciemnych elementach kadru widzimy wszystkie detale, no robi to naprawdę ogromne wrażenie. Obróbka i możliwość wyginania tego obrazu na prawo i lewo z satysfakcjonującymi rezultatami to naprawdę duża rzecz. Nie mówiąc już o tym, że w porównaniu do loga, który mieliśmy w A siedem trójce, który A był nagrywany w ośmiobitowym kodeku i B miał w sobie bardzo dużo magenty, kolory, które mamy w A siedem S trzy, są naprawdę bardzo dużą poprawą względem poprzednich modeli i taka poprawa była naprawdę bardzo długo wyczekiwana. W końcu Sony udało się. Menu, które dla każdego, kto siedział chociażby na Panasonicu czy na Canonie, do tej pory było naprawdę udręką. Tym razem Sony postanowiło totalnie odświeżyć swoje menu i myślę, że udało im się stworzyć coś podobnego do Panasonica i muszę przyznać, że ergonomia tego całego nowego menu jest naprawdę bardzo przyjemna i czytelna. Nie miałem jakiegoś większego problemu ze znalezieniem konkretnych funkcji w tym menu, a dodatkową fajną opcją jest, chyba tak jak było w poprzednich modelach, dodanie konkretnych funkcji do naszego ulubionego menu, czyli zbioru ustawień, których najczęściej używamy. Podgląd w mocnym słońcu zawsze był dużym problemem wyświetlaczy w tych aparatach, ale tutaj świetnie daje radę tryb, który mocno podbija jasność ekranu i jak do tej pory nie dawało to za bardzo efektywnych rezultatów, tak tutaj czytelność ekranu w najnowszym Soniaczu nie stanowi już większego problemu. Mówiąc o ekranie, nie mogło oczywiście również zabraknąć słowa o najnowszym flip-out screenie, który Sony po wielu latach nareszcie postanowiło umieścić w swoim aparacie. Pod kątem budowy, jakości wykonania i solidności tego wykonania osobiście uważam, że jest bardzo podobny do tego, jaki możemy znaleźć we wspomnianej już wcześniej G H pięć. Na tyle, co miałem styczność z aparatami Sony, ja osobiście naprawdę bardzo lubiłem ten odchylany ekranik, nagrywanie z ręki było naprawdę bardzo wygodne, aczkolwiek rozumiem potrzebę flip-outa Na przykład dla vlogerów, którym A siedem S trzy na pewno zdecydowanie przypadnie do gustu. Jeżeli chodzi o kilka dodatkowych zmian, samo body jest nieco większe. Mamy również nowe klapki zakrywające porty. Przycisk nagrywania został przeniesiony na górę urządzenia zaraz nad spustem migawki. Oraz w końcu Sony postanowiło zaimplementować pewniejsze i mocniejsze duże H D M I. Ze względu na nowe bebechy poprawiono również rolling shutter, a szczególnie fajną opcją może okazać się tutaj generowanie plików proxy, głównie ze względu na duże pliki, na przykład przy cztery K pięćdziesiąt lub cztery K sto klatek. I teraz pytanie, czy A siedem S trzy to sprzęt idealny, który zastąpi wszystkie kamery? Cóż, jaram się tym sprzętem jak mało którym, ponieważ uważam, że naprawdę jest to niesamowicie potężne narzędzie, pozwalające osiągać obraz niesamowitej jakości. Myślę, że znajdzie i już znajduje wielu zwolenników w branży ślubnej, eventowej czy może sportowej, ale takiej głównie reporterskiej. Reporterskiej, tak się mówi? Oczywiście wszyscy filmmakerzy od Travel Video również mają wiele powodów, żeby lubić ten sprzęt. Wydaje mi się jednak, że jeżeli chodzi o produkcję reklam, teledysków, wywiadów czy dokumentów, gdzie ta forma jest trochę nieco logistycznie spokojniejsza i bardziej przewidziana, wciąż dominować będą kamery typu na przykład Pocket czy kanonowskie z linii C. W skrócie, rewelacyjny sprzęt na run and gun. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o najnowszym dziecku od Sony. Jestem bardzo ciekaw, czy macie podobne zdanie na temat tego sprzętu. Macie jakieś pytania? Koniecznie piszcie do mnie na moim Instagramie, a jeżeli wam się spodobało, jak prowadzę tutaj ten kanał i opowiadam tu o różnych rzeczach, koniecznie dajcie łapkę w górę i zostawcie suba, aby nie przegapić kolejnych filmów. Jeszcze raz ogromne dzięki, Michał, za możliwość pobawienia się najnowszym Sony i możliwość stworzenia tego oto materiału. Jeżeli potrzebujecie jakiegoś sprzętu pod wasz projekt, koniecznie zajrzyjcie na stronę Weapon Rental, a mi bardzo miło było was tu gościć. Mam nadzieję, że do następnego, ponieważ razem będziemy szli w tej przygodzie, jaką jest filmmaking. Jeszcze raz ogromne dzięki, trzymajcie się, na razie.